To czas dużych przemian! Tu i teraz! To czas dużych przemian!
Jarałem dychę dziennie, więc poszedłem na detoks, ludzi wpędza w depresję to osiedle i peto. Psycholog mi mówił, mózg wyniszcza narkotyk, po czym wkręcając rolkami wciskał psychotropy. Nieraz słyszałem, że nie grozi mi dobrobyt, że skończę tu jak każdy z zapaleniem wątroby. Brudne powietrze nas zmienia, jakby szczęście poszło razem z intelektem. Na melanż czas dochodzi chwila zgrozy. Gdybyśmy mogli zabić strach, ludzie zrobiliby z miasta jebane małpki kraj łatwy szmak. Możesz bać, bo to skuter twoja sprawa, jeśli lubisz jebać psa w chorą dupę. Jak nie uciekałem z domu, dom uciekał ode mnie. Poznałem kilka spoków stąd, pamiętam skąd jestem. Nie odejdę, mam szacunek do życia, choć bywa, że nie zawsze ono smakuje jak dzisiaj. Oddychaj, by pokonać energię i destrukcję. Żaden lekarz nie wypisze ci recepty na sukces. Pokrótce nawinę kwestią korzeni testy. Duże dzieci, poważni to będziemy po śmierci.
Dzieciak,
Tu i teraz! Dzieciak! Tu i teraz!
Myśl coś. Zakładam czapkę do tyłu jak dwadzieścia lat temu i nie widzę w tym naprawdę żadnego problemu. Odrabiam matmę, stan P L N-u w portfelu nigdy nie rósł proporcjonalnie do ilości osiągniętych celów. Zrywam się z W F u, nie ma czasu na sport. Piłka się kurzy, zamiast do kosza rzuciłem ją w kąt. Dzięki temu mam głos, mogę wybierać to. Jechać stąd pod prąd, bo scena to mój drugi dom. Życie głaszcze pod włos duże dzieci. Śmieszy na poważnie jak w kasino Joe Pesci. Przepisuję zeszyt od Polaka. Jutro Majka też studio, więc rzucam tekst do plecaka. Ja tak mam od dzieciaka, to ten sam małolat. Reprezent lat, lat, underground, stara szkoła. What the fuck? Kat ma najczystszy towar, puszczają go na blokach, w domach i w samochodach. Ja nie muszę się stresować ani chować po osiedlach. Robię swoje i mam spore osiągnięcia. Kręta droga prowadzi do zwycięstwa. Moje złote medale to plakietki po koncertach. Tak jest.
Tu i teraz!
Myśl coś. To czas dużych przemian.
Tu i teraz! Myśl coś!
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian! To czas dużych przemian!
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian!
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian!
Ty, to czas dużych przemian.
To czas dużych przemian!
To czas.
To czas dużych przemian!
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian!
To czas dużych przemian.
Czas dużych przemian!
To jest dla wszystkich tych, co nie boją się zmian. To jest dla wszystkich tych, co myślą sercem i duszą i umysłem. To jest dla wszystkich tych, co nie boją się popełniać błędów i nie boją się wynosić z nich nauki. To jest dla wszystkich tych, co są dzisiaj tutaj razem z nami i myślą podobnie do nas. Jedna miłość! Pamiętajcie, każdemu zdarzają się upadki, ale nie jest sztuką upaść i leżeć. Sztuką jest upaść i móc się podnieść. Stawić czoło nienawiści. A zawsze znajdą się ludzie, którzy będą mówili o nas źle. Ale pamiętajcie, nie da być się, nie da rady być dla wszystkich dobrym. Dla kogoś zawsze trzeba być złym. Pamiętajcie, żeby być złym dla złych i dobrym dla dobrych. Pokój ludziom dobrej woli! Hades, to jedziemy w drogę!